Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko w kolejnym filmie z mojej łazienki i ja jutro wychodzę na małą imprezę i pomyślałam sobie, że dzisiaj zrobię sobie takie mini spa i powiem Wam o kilku produktach, które właśnie teraz używam i jak spróbuję się przynajmniej zrelaksować właśnie przed jutrzejszą imprezą, przed jutrzejszym wyjściem. I może skorzystacie z moich pomysłów i koniecznie też dajcie mi znać, jak Wy się relaksujecie. Na początek zmywamy makijaż. Po wstępnym zmyciu makijażu używam takiego płynu do mycia buzi, ale to bez różnicy. Chodzi o to, żeby dokładnie oczyścić naszą buzię, bo jak widzicie, już się kończy. Na dokładnie oczyszczoną buzię nałożę maseczkę z firmy Ren, która jest moim ostatnim odkryciem i to ona właśnie sprawi, że moja twarz, moja cera powinna nabrać blasku i takiego wygładzenia, oczyszczenia. Ja najpierw musimy nałożyć ją na oczyszczoną buzię, taką dość sporą porcję, ona pięknie pachnie. I ja do aplikacji maseczki od jakiegoś czasu używam już pędzla takiego języczkowego, którego kiedyś używam do podkłady i on super rozprowadza taką maskę na buzi i też mniej się produktów wtedy marnuje. Perfekt. Oczywiście impreza jutro, Agnieszka ma dwa nowe pryszcze, a przez tyle miesięcy nic mu nie wyskakiwało. Tutaj i tutaj. Maseczka na mojej buzi musi być przez około 10 minut i wtedy w międzyczasie nakładam taką maskę do włosów składającą się z mieszanki kilkunastu różnych olejków, ale w tym momencie też możecie użyć jakiejkolwiek innej maski do włosów albo na przykład w tym momencie je po prostu olejować. I ta maska działa na takiej zasadzie, że trzeba ją rozetrzeć między dłońmi. Widzicie, tutaj się widać olej i aplikujemy ją teraz na suche włosy. Producent nam zaleca aplikację na godzinę, dwie przed myciem. Ja po prostu zostawię ją na całą noc. Taka całonocna maseczka świetnie nadaje się do odżywienia naszych włosów, do wygładzenia ich i dodania im oczywiście blasku. I mam nadzieję, że tak jutro będą wyglądały. Czas na kąpiel, a uwierzcie mi, że w moim przypadku to nie zdarza się często. Jakiś fajny olejek zapachowy.
Albo możecie dodać też sól morską, jeżeli lubicie. Świeczka zapalona. Jakaś może dobra książka. Pod oczy nakładam hydrożelowe płatki z kolagenem zieloną herbaty z firmy Perfecta, które wcześniej fajnie jest też schłodzić w lodówce i one wtedy przyniosą ukojenie takim zmęczonym właśnie oczom. I teraz przez 20 minut, jak Bozia ta, relaksujemy się. Kevin, go away. Ja już jestem po bardzo relaksującej kąpieli. Zostawię sobie jeszcze płatki na jakiś czas. Teraz pewnie część z Was mogłaby nałożyć samoopalacz, aby skóra wyglądała przyjemniej i bardziej atrakcyjnie. Ja tego nie będę robić. Zwiążę teraz włosy w taki delikatny warkocz i idę spać. Trzymajcie się cieplutko i mam nadzieję, że mój filmik się Wam spodobał i koniecznie dajcie mi znać, jakie Wy macie sposoby na swoje domowe spa. Buziaki! Jakby mi się nudziło, to mam też pelikana mojego synka i mogę się pobawić trochę.
You could maybe sing that song, the one we sing to James.
Okej, show me.